Jest taki twórca, jakby znasz komentarzy, nie? To my zrobimy takie odwrotne komentarzy. To znaczy będziemy się skupiać na zaletach ludzi i będziemy sobie ich rozkminiać, ale w bardzo pozytywnym tonie. Bo mi komentarzy nie podoba się, bo ono często, znaczy podoba mi się, gdy rzeczywiście na podstawie jakiejś osoby rozkminia jakiś problem, pokazuje rozwiązanie, ale często te komentarzy schodzą na taką drogę bycia ironicznym w stosunku do drugiej osoby, przypierdzielania się o takie nie, nic nieznaczące szczegóły i na takim jedynie to, to, co ty robisz, to pokazujesz tą drugą osobę, nie wnosisz żadnej dodatkowej wartości. I takie jakby skupianie się na błędach, które popełniła ta druga osoba. Albo jakieś to dyskutowanie to jest super, albo komentary w takim pozytywnym tonie, to znaczy te treści, które komentujesz, ty tworzysz na podstawie tego historię taką kreatywną, która ma pozytywny wydźwięk, więc ja chciałbym na przykład dzisiaj pogadać o użytkowniku Zaparty. Jestem pod wielkim wrażeniem, jak chłopak, który po prostu nagrywa filmy w takiej prostej formie, czyli że siedzi po prostu sobie w domu i, i nawija, ma tak ogromne zasięgi i cieszy się z tego. I on, on jest pod tym względem podobny do PewDiePie'a, no największego kozaka na YouTubie. No bo PewDiePie też ma jakby prosty kadr, po prostu siedzi sobie w domu i jakby wszystko się opiera wokół jego osobowości. On ma tak silną osobowość, że nie musi filmu dodatkowo urozmaicać o zmianę otoczenia, ale to jakby się nie wyklucza. Są też twórcy, którzy mają mega super osobowość i jeszcze bodźcują ją dodatkowo przez zmieniające się otoczenie, środowisko. Vlogi Gonciarza ostatnio są takie, można tak mi się skojarzyło. I to jest super, bo to też pokazuje, że nie trzeba mieć, nie trzeba latać po świecie, żeby robić wielkie, angażujące, fajne treści na YouTubie. Nie musisz być podróżnikiem, nie musisz mieć dobrego sprzętu. Przecież te filmy mogły być równie nagrywane telefonem, byłaby podobna jakość. I ja też w sumie za bardzo nie wiem, co mnie przyciąga do jego filmów, ale właśnie jego flow, jego sposób wypowiedzi, jego filmy są na jakiś sposób przyciągające. Ja też do końca nie umiem powiedzieć dlaczego, ale teraz spróbuję się nad tym dłużej zastanowić. Wiem co, to chodzi o to, że on tam wydaje, on tam pokazuje wiele emocji. To nie jest tak, że on po prostu o czymś mówi, tylko widać jego zaangażowanie w to. On jest taki prawdziwy, taki naturalny i jest troszkę niestabilny emocjonalnie. I to jego film pokazuje wiele różnych emocji. Od śmiechu, poprzez zakłopotanie, zdenerwowanie, smutek. To jest super właśnie. Wydaje mi się, że właśnie najważniejsze w, w tworzeniu filmów jest to, by wyrażać emocje. Dlatego ja gdziekolwiek wpisywałem opis swojego kanału, czy to na Facebooku, na Instagramie, czy jak wysyłałem swoje C V, czy rozmawiałem, o czym jest mój kanał, to mówiłem, że esencją mojego kanału są emocje.
Żeby je pokazywać, żeby je przekazać, żeby się nimi wymieniać z tobą, ja i ty. To my, we dwóch, my, trzy. Bo jeszcze twój kolega i moja mama. Jedziemy z tym. Naprawdę zaparty i ja bym chciał z nim coś nagrać. Jeśli, bo jakby ja nie mam takiej siły, by móc się przedostać do niego, bo chyba, bo, bo tak, bo jakby pisałem do niego i żeby, bo chciałbym z nim coś wspólnie nagrać i ja jakby, ja jak najbardziej rozumiem, że on mi nie odpisał, no bo ja jestem małym leszczem w YouTubie i on nie ma potrzeby, on nie ma obowiązku, aby mi odpisywać. Ja pewnie też na jego miejscu bym mnie zlał. Ale chodzi o to, że ja, gdy powiem o tym na moim filmie, pokażę się z dobrej strony i widzowie Zapartego będą mogli to zobaczyć i oni będą mieli wpływ na to, czy ja nagram z nim crossa, czy nie. Ej, w ten sposób do tego dojść! Wow! Właśnie to wymyśliłem i to jest najcenniejsza rada, jaką kiedykolwiek ktoś mi mógł powiedzieć. Właśnie komentarii powinno na tym polegać. Komentarii powinno po- polegać na budowaniu relacji, czyli na tym, że wykorzystujemy inne filmy, na tym, że na podstawie filmów naszych ziomeczków, nie wrogów, filmy, które ja będę komentował, ale też nie zawsze, to będą, ale żeby tak wyglądało komentarii, żeby głównie o to chodziło, bo teraz głównie jest w tą negatywną stronę. Żebyśmy wykorzystali, wykorzystywali filmiki fajnych twórców właśnie do komentowania, a nie te słabe treści. Owszem, jeśli one są szkodliwe, to warto się na ten temat wypowiedzieć i naprostować sytuację. Choć z drugiej strony, te osoby, które robią źle, rzadko kiedy zmieniają zdanie po tym, jak ktoś im wytknie swoje błędy. Oni będą to robić to dalej. Wiesz, o co chodzi? Póki to nie jest zabicie kogoś, czyli coś, z czym mogłaby się policja zająć, to nie masz za bardzo na niego wpływu. To jest jego życie. Skupmy się na tworzeniu fajnych rzeczy, na fajnych relacji. Komentary jako budowanie relacji z fajnymi ludźmi. Czyli takie robienie crossów, takie z natury robienie crossów, czyli jakbyśmy się spotkali na jednej platformie, wyobraź sobie, że YouTube to jest takie pomieszczenie i my, twórcy, się tam spotykamy i zaczynamy rozmawiać. Jakby nie, że cross właśnie się tworzy przez to, że ty zagadujesz do, do tej osoby. Owszem, to też jest fajna opcja, ale czasem nie możesz tego zrobić, bo osoba dostaje zbyt wiele takich wiadomości, roz-, domyślam się, że zaparty dostaje zbyt wiele tego typu wiadomości, ma inne sprawy na głowie, ale właśnie ja dotrę do takich fajnych ludzi, tworząc filmy o nich, albo z nimi, albo pod wpływem ich filmów. To mi się bardziej, to, to słowo mi się bardziej podoba. Ale wróćmy jeszcze do naszego głównego wątku, bo tak zboczyliśmy, jakbyśmy wypadli z naszego małego wagonika na kolejce górskiej, taki duży roller coaster.
emocji. Zaparty ma coś przyciągającego, ale ja na przykład, zobacz, właśnie ja nawet nie lubię za bardzo skupiać się na tematach, który on ostatnio poruszył. On powiedział, on stworzył ostatnio kilka filmów, w, którym, w których mówił o tym, czego nie lubi w danej rzeczy, czego nie lubi bycia gejem i takie generalnie skupianie się na rzeczach, które nas irytują. Ja uważam, że tego typu rzeczy powinniśmy przede wszystkim zrozumieć, że wszystko, co się wydarza w rzeczywistości, jest naturalne i dopiero na drodze analizy tej sytuacji my nadajemy temu emocjonalny ładunek. Jeśli cię coś denerwuje, to tylko to jest twoja wina. Nie pozwólmy, aby coś z zewnątrz potrafiło wpłynąć na nasze emocje negatywnie. To my mamy kontrolę, jak się czujemy. To my mamy kontrolę nad tym, jak dany bodziec na ciebie wpływa. Do pewnego stopnia mamy naprawdę duży wpływ na to. I jak dla mnie skupianie się na rzeczach, których nie lubimy, to po prostu skupianie się na problemach zamiast na rozwiązaniu. Rozwiązanie tego typu problemów, o których ludzie mówią na filmach, jest przede wszystkim spojrzenie na to trochę chłodniej, po to, aby to nie ruszało nas, żebyśmy byli ponad tym i skupienie się na rzeczach, które dodają nam energii, które są dla nas zdrowe, które są dla nas ciekawe, interesujące. Skupianie się na problemach to trochę jest takie wołanie o pomoc. Mówisz o problemie i że ciebie to boli i że jest ciężko i jak mnie to wkurza. To jest tylko generowanie negatywnych emocji. To jest bardzo niepotrzebne. Ale stworzył też w sumie kilka innych filmów, które obejrzałem prawie w całości. Właśnie tak się też zastanawiam, że to też chyba musi być związane z wyglądem. Tak mi się wydaje, że jego uroda jest na swój sposób wyjątkowa. W sensie właśnie, jak oglądam jego filmy, to niby nie zwracam uwagi na zupełnie jak, na, jak on wygląda, bo to już przestało być jakimś priorytetem ogólnie w życiu. To naprawdę jakby uwalnia od wielu rzeczy. Ale jakby szukając tego, co sprawia, że... Bo nie jestem pewien, że go oglądam cały czas, to właśnie musi być też ten aspekt, że ten estetyczny, ten zmysł wzroku. On wygląda, no właśnie, jak on wygląda. I zobacz, właśnie my w komentarii niekoniecznie powinniśmy się skupiać na tym, na wyglądzie drugiej osoby, tak? Ale właśnie ja chcę do tego podejść jeszcze zupełnie inaczej. Ja chcę przekazać tobie moje skojarzenia, moje przemyślenia na ten temat, emocje, jakie budzi mnie jego osoba, jego wygląd. Możemy też omówić, właśnie zrozummy, że możemy też ogląd- że możemy też dyskutować o wyglądzie w ciekawy, fajny, pozytywny sposób. W komentarii zazwyczaj jak y, ktoś coś wspomina o wyglądzie, to zazwyczaj jest jakiś hejt. A on po prostu wygląda, nie wiem jak ja mam to opisać, przyciągająco, przyciąga uwagę. Nie możesz oderwać od, od niego wzroku. Ale z drugiej strony jak oglądam swoją mordę i ona na przykład jest z pryszczami, To mi to też na jakiś swój sposób przyciąga, nie? No bo to jest autentyczne. Ale w sumie, czy znasz jakiegoś youtubera, twórcę internetowego, może być na Instagramie, który jest dość brzydki, mówi z sensem i ma dużą oglądalność? To nie jest tak, że ci wszyscy youtuberzy to są takie wydmuszki, którzy są tacy piękni i za każdym razem dobrze wyglądają. W sumie, co oznacza w ogóle bycie brzydkim? Kogo definiujemy, kto jest brzydki, a kto nie? W sumie nie, no jakby każdy z nas ma pewien system wartości i każdy z nas odbiera inaczej brzydotę od piękna. Są, każdemu dana osoba, dana dziewczyna, jakby każdy uważa inną dziewczynę za atrakcyjną. Po prostu do jednej, jedna jest dla niego mniej atrakcyjna. Ale brzydka jest takie bardzo negatywnie nacechowane. To w ogóle jakby nie jest to to samo, co kobieta, która nie jest dla mnie atrakcyjna. A brzydka może być w momencie, gdy jest odpychająca poprzez swoje złe zachowanie. Szkodliwe, negatywne. To jest dla mnie brzydota. No dobra, ale jakby ej, zastanówmy się, bo jakby większość youtuberów, twórców internetowych, którzy pokazują swoją twarz, to są ładne czy bardzo ładne osoby. Raczej takie zadbane. Nie jest tak, że w sumie każdy ma tonę makijażu i jest najpiękniejszy. Ma symetryczną twarz. Nie ma czegoś takiego. W sensie ludzie narzekają na te modelki z Instagrama, że mają twarz sfotoshopowaną, są po operacjach plastycznych. No tak, ale jakby musisz zrozumieć, że są osoby, którym się to podoba i dlaczego ty z tym w ogóle dyskutujesz? Pomimo że są też osoby o przeciętnym wyglądzie, takim jak ja, którzy też mogą tworzyć fajne filmy. W sumie nie mam dużo dużej społeczności, więc może jednak to prawda, że przeciętną <laughs> urodę to za mało. Nie, no bo są jakby bardziej popularni twórcy również o przeciętnej urodzie, którzy mają większą zasięg- większe zasięgi. Właśnie to jest super, że nawet jeśli ty uważasz, że jesteś za brzydki, żeby nagrywać filmy, co w ogóle jest absurdalne, to nie, nie dość, że dzisiaj liczy się autentyczność, więc jeśli nie będziesz wstydził się pokazać swojej brzydkiej twarzy, to inteligentni ludzie to docenią, a z drugiej strony żyjemy na tyle w komfortowych czasach, że łatwo jest się zdrowo odżywiać. Masz, masz siłownię na każdym kroku, karnety są coraz tańsze, zdrowa żywność, redukcję jest łatwo robić, mamy sosy zero, mamy twarogi, twarogi chude, mamy odżywki białkowe, mamy jakieś zamienniki mięsa, jakieś tofu, mamy białkowe w ogóle produkty na każdym kroku, chipsy, lody białkowe, objętościowe, jakieś warzywa, owoce, pankejki, bekon, nutella i, pan, i naleśniki.
Chciałbym dopowiedzieć jeszcze kilka kwestii. Nagrywam to kamerką internetową, bo jest bardzo szybko. Pokażę Ci przy okazji, bo mogę teraz moją kamerę zastępczą, którą będę nagrywał e, filmy, dopóki nie przyjdzie, dopóki mój aparat główny się nie naprawi. Chciałbym e, dopowiedzieć tutaj jeszcze, że ktoś może teraz powiedzieć: hej, jak ja się urodziłem z krzywą mordą, to przecież e, tego nie zmienię. No właśnie okazuje się, że Jeśli mamy jakieś problemy ze skórą, jakieś dermatologiczne, jakieś pryszcze, wypryski, no to jesteśmy w dużym stopniu wpłynąć na to właśnie odpowiednią dietą. I jak wydaje Ci się, że nie zmienisz kształtu swojego twarzy, no to przecież gdy schudniesz i pozbędziesz się tłuszczu, między innymi z twarzy, no to wpłyniesz na jej kształt. I chciałbym też tutaj poruszyć, odnieść się do tego, co powiedziałem, że w sumie jeśli osoba, która jest nieatra- która uważa się za nieatrakcyjną i zacznie nagrywać filmiki na YouTubie, to jeśli odpowiednio do tego podejdzie, bo jakby od razu, przynajmniej ja zakładam, że osoba nieatrakcyjna, która zacznie tworzyć filmy na YouTubie, ona spotka się z o wiele większą falą krytyki i takiego bez nieargumentacyjnego hejtu, takiego po prostu niemerytorycznego, niekonstruktywnego, który w ogóle nas powinien nie ruszać, ale to łatwo o tym mówić e, z trzeciej osoby, a co innego jest, gdy to rzeczywiście nas dotyka. Serio, nawet taki bezpodstawny hejt potrafi troszkę poryć głowę, no to jeśli odpowiednio do tego podejdziemy, to taka osoba, m, która już na początku będzie walona nożami przez hejterów z każdej strony, to gdy ona odpowiednio sobie to przepracuje, to zostanie o wiele bardziej mocniej wzmocniona psychicznie, stanie się o wiele bardziej odporna na hejt w przyszłości. A osoba, która od początku e, jest chwalona i nic, nikt jej nie ma nic do zarzucenia, no to taką osobę będzie o wiele bardziej łatwo skrzywdzić. Więc gdybym ja był e, nieatrakcyjny według siebie, to tak bym sobie do tego podszedł. Tylko no to też tak łatwo powiedzieć, bo osoba, która uważa się za nieatrakcyjną, pewnie trudno jej będzie podejść w ten sposób do hejtu, no ale to są po prostu takie moje przemyślenia. Szybki update w sprawie zepsutego aparatu, na który aktualnie trwa zbiórka pieniędzy. Jest właśnie zapakowany i dzisiaj będzie leciał do serwisu, zaraz idę na pocztę go wysłać. Chciałbym tylko jeszcze podziękować kilku osobom, które wpłaciły swój hajs. Estremo wpłacił pięć złotych. Stary, jesteś kozak. E, wpłaciła jeszcze osoba Łabejszo, wpłacił dychę. Żółwik mordo. I tutaj jest w ogóle największy kozak. Fiedler wpłacił dwadzieścia złotych. Wow, jesteś stary ambasadorem tego kanału w tym momencie. Dziękuję wszystkim bardzo, którzy się zaangażowali. Link do zbiórki jest na dole. Jeśli ktoś będzie chciał rzucić monetą, to zapraszam i dziękuję z góry wszystkim.